Nie. Oczywiście, że nie możemy wyciągnąć całego miodu z ula. Miód pod y, pojęciem klienta jest to miód, a pod pojęciem rodziny pszczelej jest to bardzo ważny zapas, który decyduje o tym, czy rodzina w przypadku braku pożytku, czyli pokarmu dostarczanego z zewnątrz, przeżyje lub nie. I mając tak dużą pasiekę jak moja, w granicach tysiąca rodzin pszczelich, te pszczoły nawet nie byłbym w stanie do nich dojechać na czas. Ciężko jest interweniować w co niektórych miejscach, gdy nie ma tego pożytku, dlatego zostawia się tym pszczołom miód w ilości trzy cztery ramki, w zależności od jej napełnienia, co daje gwarancję, że rodzina będzie czuła, że ma pokarm i matka będzie czerwić, przez to też będzie się rodzina pszczela rozwijać. W przypadku, kiedy tego pokarmu nie zostawimy, czyli miodu w ramkach w ulu, to i nie będzie dopływu pokarmu z zewnątrz, automatycznie matka zaprzestaje czerwienia, no bo jeżeli nie ma pokarmu, to nie rozmnażamy się, to jest naturalny sygnał. I rodzina pszczela potrafi zatrzymać się z czerwieniem na przykład na tydzień, dwa, co może doprowadzić do degradacji, z-, zużycia się pszczół bieżących i z zejścia z siły rodziny pszczelej, co w sezonie jest bardzo stratne dla, z punktu widzenia pszczelarza, no gdyż pszczelarz musi utrzymać silne rodziny, gdyż przychodzi pożytek i czasami trzy cztery dni i nadstawki w ulu, magazyny miodowe są pełne, a w przypadku kiedy tych pszczół nie ma, no to nie będą, nie będzie miał kto tego miodu nosić i robić, więc tak, że bardzo ważnym jest, żeby pozostawiać miód w ulach i mieć święty tak zwany spokój do tego, żeby pszczółki mogły same się prowadzić i żeby im za bardzo nie przeszkadzać, a tym bardziej, że to jest miód, gdzie w sezonie jest on jak najbardziej wskazany, żeby pszczoły go jadły dla prawidłowego rozwoju.